Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Myślę, że każdy z nas kojarzy tę scenę z Nowego Testamentu, kiedy to Pan Jezus był skazywany na śmierć, kiedy to lud był podburzany do tego, aby krzyczeć ukrzyżuj go. I nawet znaleziono dwóch świadków, którzy fałszywie zeznawali przeciwko Chrystusowi. I kiedy popatrzymy sobie na całą sytuację, możemy powiedzieć, że panował tam pewnego rodzaju układ między tymi, którzy rządzili i między tymi, którzy byli im poddani, tak w cudzysłowie religijnie poddani, że jednocześnie doprowadzili do śmierci niewinnego człowieka.
Tak. I dlaczego to uczynili? No po pierwsze dlatego, że Pan Jezus był im niewygodny, tak? Po drugie chcieli go po prostu, chcieli się go pozbyć, nie? I to pokazuje nam, do czego doprowadzają układy dzisiaj. Bo dzisiaj, no nie oszukujmy się, układy są, frakcje są, są różnego rodzaju rzeczy, które doprowadzają do zniszczenia drugiego człowieka.
No tak, i nie tylko, ale także i do zniszczenia prawa Bożego. O tym może bardziej powiemy w jutrzejszym odcinku, który będzie ostatnim z naszej serii Gwoździe w Krzyżu. Ale mówiąc o układzie, jest to pewnego rodzaju ustawianie się. Nie patrzę na to, jakie może to ustawienie nieść konsekwencje. Tu patrzymy chociażby na Chrystusa i to, że został skazany na śmierć. Ale to, że właśnie ktoś chce odnieść korzyść, ktoś chce na przykład zachować stanowisko, przez to wchodzi układ. Czyli na przykład przychodzi i mówi, ja bym chciał mieć na tym stanowisku, daję to i to. Albo ma na ciebie na przykład jakiegoś haka, kompromitujący zdjęcia, kompromitujący film i masz się według mnie ustawić, nie?
Mhm.
To pewnego rodzaju prowadzi od takiej ustawki, nie, do pewnego rodzaju szantażu.
No właśnie i po to ktoś wymyślił te układy, żeby do tego doprowadzać, żeby właśnie był ten taka niezdrowa rywalizacja, tak? No bo tak nawet nie ma tu rywalizacji, szczerze mówiąc. Tu trzeba się przyporządkować drugiemu człowiekowi, albo ten drugi człowiek musi się przyporządkować mi.
No tak, ale to wynika też z pewnego rodzaju takiej negatywnej natury człowieka, dążenia do władzy, nie? Że jeżeli ja mam nad kimś władzę, czyli mam na niego jakiegoś haka, no to znaczy, że on musi, tak mówiąc brzydko, grać tak, jak ja mu zagram.
I z tego właśnie powstają układy i te układy za wszelką cenę próbują mieszać, czy to właśnie w życiu politycznym, czy w życiu codziennym, czy w życiu nawet rodzinnym, bo zobaczcie, że ile razy jest tak, że nie wiem, jak jest duża rodzina, że rodzeństwo potrafi się na przykład, nie wiem, zebrać w trzy osoby przeciwko temu czwartemu bratu, nie? No bo ten czwarty brat, powiedzmy, dostał od rodziców spadek i okazuje się, że teraz musimy go tak zrobić, żeby jednak ten spadek został podzielony sprawiedliwie na każdego z nas.
No tak, a możemy patrzeć na to z innej strony, tak, że jeżeli na przykład jest pracodawca i pracownik, I jakby ten pracodawca chciał mieć jakiegoś haka na swojego pracownika, albo w drugą stronę też to działa, no to możemy mówić też o pewnego rodzaju mobbingu wobec tego drugiego człowieka, nie? Także zobacz, że jeżeli mówimy o układach, to możemy mieć różne warianty. Mogą mieć takie próby podporządkowania człowieka, albo na przykład zniszczenia go całkowicie.
No tak, no właśnie po to te układy powstają, żeby właśnie jeden człowiek został zniszczony, czy tam dana grupa społeczna, tak? A żebyśmy my otrzymali tą władzę, otrzymali to, co chcemy, mając przy tym bardzo duży zysk.
No tak, a to powoduje też to, że człowiek zaczyna żyć w strachu, bo tak naprawdę każdy dzień, dajmy na to, już będzie w tej pracy, to on się boi, co to będzie, nie? Czy ta na przykład, nie wiem, negatywna przeszłość nie wróci do niego, albo czy dana tajemnica, czy dany przekręt nie zostanie wyciągnięty na światło dzienne. I to powoduje to, że człowiek zaczyna podejmować nieracjonalne decyzje. I kiedy mówimy o tym strachu, ja myślę, że tu możemy też i postawić nawet kropkę, że jako ludzie wierzący nie powinniśmy być ludźmi pełnymi strachu, ale mieć ufność w to, że Pan Bóg potrafi rozwiązać nawet najtrudniejsze rzeczy, jakie są, tylko tu wracamy do tego, co było ostatnio, musimy Mu zaufać. A jednocześnie też nie być takimi ludźmi przestraszonymi, ale odważnie też stanąć naprzeciw drugiego człowieka. Bo czasami nawet warto poświęcić, tak ja tak uważam, i może to skorygujesz, że warto poświęcić nawet i dobre stanowisko, swoją karierę, ale żeby później móc, powiedzmy, uczciwie stanąć wobec Pana Boga.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że te układy doprowadzają do tego, że mimo wszystko na przykład moje sumienie mi wyrzuca, nie rób tego, nie postępuj tak, to i tak boję się tego, że może się właśnie skończyć to dla mnie jakąś porażką, jakimś strachem, jakąś rzeczą, która wpływa na moje samopoczucie i doprowadza właśnie do tego, że co? No idę w układ, nie?
Ale Piotrze, zgasła nam lampa, to znaczy, że już chyba musimy kończyć, dlatego pozdrawiamy bardzo serdecznie z Panem Bogiem.
Do zobaczenia jutro.